Dzień dobry, witam w ten piękny dzień z takim tu oto zestawem. I to jest zestaw ze sklepu naprzeciwko i z Żabki kawałek dalej. I co tutaj mamy? Jest krzyżówka z numerem 11 w bonusie chrust, a z Żabki jeszcze z tej starej paczki, no już końcówka 23 patron. I co my tutaj mamy dalej? Paradiso, teraz dwójka, jedynkę już wydrapałam, nic nie było. Wróciły ekstra linie i już od razu dziewiątka mi się trafiła. W tej żabce też nadeszły ekstra linie i dostałam ostatnią. Nie lubię ostatnich, bo raczej tam nic nie znajduję, no ale cóż, nie mogę wybrzydzać. I to nieszczęsne zdraparty, ja już tam 4 sztuki wydrapałam. To była ostatnia, jaka tam leżała, więc ją wzięłam, no cóż, albo coś będzie, albo nie. I dalej ten wielka kasa i król cash, który był wczoraj pusty. No niestety w wielkiej kasie nie było nic pomiędzy 9 a 13, a miałam dziewiątkę i trzynastkę pustą. Wczoraj miałam króla z trójką, a dzisiaj dostałam czwórkę. Mam jeszcze takie krzyżówki małe, które bardzo lubię. I to tyle na dzisiaj.